Powiedz, może się dowiemy, co się dzieje ogólnie. A, no to do bazy. Wow.
Możemy się skupiać na fragowaniu.
<laughs> Albo w zadaniach, nie? Bo jakoś ma o 10 być.
Ale po 10 dopiero.
A, po!
Jak wejdzie tak. Ej, to się wypierdolę.
Co się pytam? Nie wiem, jak to jest.
Ale muszę cię zasmucić, nie nagrało się.
Patrz, pierdolisz, to będę musiał dublować jeszcze raz.
No. Pytałem się, czy się mrugo.
Do was o 10 no nie, będzie zadanie. Jeszcze pół godziny na ten, na pogonienie.
Dobrze się świeciło.
No, ale to musi mrugać ta niebieska, wiesz?
Można skupić, nie?
Powiem ci, że chyba ją kupię. Tylko na cały dzień strzelania będę musiał mieć 2-3 karty i kilka baterii.
Karty? Nie, ja mam jedną 32-gigową.
No tak, no dokładnie, już teraz
I Full HD nagrywasz?
Mhm, i 4 godziny. Ale baterię to faktycznie, bo bateria jest tak mniej więcej na godzinę nagrywania.
Ali, koniec jedzenia, lecimy.
A co będzie bronić? Nie bronimy tego?
Chcesz zostać?
Nie no, nie chcę, ale...
Wagę mogą odebrać?
Tak.
Mogą.
Tak.
Mogą, dwie.
Obie mogą zabrać.
Nawet mogą, nawet muszą.
Obie naraz?
No.
No, widzę, że zginęli reszta. No to oni zaraz przyjdą z reszta.
Ja idę sobie.
17 jest.
Weź mnie zapnij.
Za 15 znowu będzie, no.
Ja z nimi poczekam.
No dobra.
Tak zwany międzyczas.
To ty mi zamknij też.
No to tylko, a ilu nas było, jak zaczynaliśmy? 10? No.
Ali.
No.
To do zima jeszcze tylko zostało.
Weź mi tu, wciśnij i zamknij.
No to Nie no idzie, to tam stoi tam.
Nie, to lećcie, lećcie już tam. Oni wrócą z respa i jeszcze
Nie. Tam jest Maku i Shadow.
No ale tu jest razem z nimi jest 9.
Jeszcze jest Bocian.
A Marcin gdzie jest?
Zima.
Bocian jeszcze jeden od nas, nie?
Powiedz coś?
Marcin gdzieś tam szedł.
Powiedz coś, żebym usłyszał.
No.
Mówię coś.
Okej, dobra.
To kurwa ilu nas było?
Nie, bo to bumany są chuj
11?
11.
To 11, no dobra.
Bo Bociano jest 11. Nas było 10 i
Łucyna.
Tak, no to trzech jest w polu i to wszystko.
9, Bociano doszedł i dojechał Shadow.
No i dobra.
Dobra, ale oni wracają. No to okej, no to wyruszajcie.
Na komórkę, rozumiem, nikt nic nie dostał.
Nie, o 10 dopiero.
Nie, to za pół godziny.
A tam te specjalne mogły być w międzyczasie, nie?
Jak dostaniemy, o, no bo ma komórę, jak dostaniemy rozkaz, to się wszystko nie ma, bo i będzie już jest.
Nie, to no. No. Albo od razu, jak będzie jasne, to od razu wykonujcie i tylko dajcie mi znać.
Słuchaj, na którym masz komórkę?
Jesteśmy na trójce GM GMRS.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Mhm.
Dobra.
Ty słyszysz?
Mhm.
Znaczy był początek słychać, ale on później chyba puścił, bo...
Coś tam było. A nadaj Ali.
Raz, dwa, trzy.
Ciebie słyszę.
Bo mam, naprawiłem sobie sam PCC, kurwa.
No, jest tam
No musiałem kupić nowy po prostu, bo mi dałem kumplowi, żeby naprawił i zjebał.
Lećcie tam, na polu.
Ale tam wystarczyło kurwa dwie kabelki.
Ale kurwa, tak daleko jest ten resp, że ja się was pierdolę, nie?
No Jezus!
A co jest?
No na respa.
Idziemy?
Wracajcie ale zaraz wam się skończy, bo 45 jest.
No na respa, ale zdążycie na następny resp. Bo dopiero myśmy zeszli.
No nie no, 37 u mnie.
No to zanim dojdziecie, to już się skończy.
Będzie 45?
No.
Tak szybko chyba zdążysz dojść.
Zależy jak idziesz.
To jak to, ale ty zdążysz. Chłe, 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 chłe.
To ja w ogóle kurwa zrobiłem takiego Leroya naokoło terenu.
Zrobiłeś?
Leroya, no wyjebałem tam kurwa tak daleko, że jak wróciłem, to w ogóle byłem za wami jeszcze.
Mhm.
Tak, chodź jeszcze na tamtą stronę, wiesz? Bo nikt nie wpadł na pomysł taki, żeby nas znaleźć.
No właśnie ja tam patrzę tym.